W tym odcinku zabieramy Was do niesamowitego Parku Narodowego Jezior Plitwickich, gdzie krok po kroku wytłumaczymy Wam, jak zorganizować sobie taką wycieczkę na własną rękę. Pokażemy Wam uroki tego wspaniałego miejsca, pomożemy w zakupie biletów, dokładnie opowiemy o możliwościach dojazdu i parkingu, przybliżymy Wam dostępne opcje tras, gdzie oczywiście podzielimy się naszą rekomendacją, odpowiemy na najczęściej zadawane pytania w sieci, dorzucimy od siebie kilka ciekawostek i na sam koniec oprowadzimy Was troszkę po Zadarze, zjemy najlepsze lody w mieście i pokażemy Wam promenadę nocą. No to co, ruszamy? Park Narodowy Jezior Plitwickich to jedna z najczęściej odwiedzanych atrakcji Chorwacji. Jeziora o niezwykłym kolorze i kaskady spadającej wody przyciągają rokrocznie około 1,5 miliona turystów. Obszar parku obejmuje 16 jezior krasowych o różnej wielkości, a różnice wysokości między nimi skutkują tym, że woda przelewa się między nimi widowiskowymi wodospadami. Cały kompleks położony jest na ponad 296 km2, co czyni go jednym z największych obszarów chronionych tego kraju.
Chodzimy właśnie na Plitwickie. Trochę musieliśmy gnać, bo wzięliśmy sobie na 9, a trzeba być w Luce pół godziny przed, godzinę po. Jest 10 prawie równo, dotarliśmy.
Tutaj warto nadmienić, że bilet kupujecie na konkretny dzień i godzinę. Sprzedawca zastrzega, że spóźnienie wyklucza z wizyty w parku. Z komentarzy wynika, że poza sezonem małe spóźnienie jest dopuszczalne, ale w przypadku zbyt dużej ilości w szczycie sezonu możecie się po prostu rozczarować. Także na dojazd zaplanujcie sobie mały zapas czasowy. No dobra, to teraz czas na przewodnik. Co i jak, żeby jak najlepiej zwiedzić Plitwickie. Kwestia pierwsza – bilety. Bilety do Jezior Plitwickich można kupić na miejscu w kasie lub online. My oczywiście skorzystaliśmy z drugiej opcji i zachęcamy do rezerwacji miejsc odpowiednio wcześniej, a w okresie wakacyjnym nawet kilka tygodni wcześniej, bo bilety wyprzedają się jak świeże bułeczki i możemy się po prostu nie załapać. Kupując online należy wybrać dzień, godzinę wejścia oraz wejście numer 1 lub 2. Ceny uzależnione są m.in. od wieku, pory roku i godziny wejścia. Wszystkie rodzaje biletów, ceny, a także możliwość rezerwacji znajdziecie na oficjalnej stronie Jezior Plitwickich pod tym adresem. Kwestia druga – dojazd. Najbardziej komfortową formą dojazdu do Jezior Plitwickich jest oczywiście własny samochód. Drogi w Chorwacji są naprawdę dobre i trasa przebiega bardzo sprawnie. Polecam płatne autostrady, które są przystępne cenowo, szybkie i bardzo dobrej jakości. Alternatywą dla niezmotoryzowanych jest autobus, a bilety na niego można nabyć na przykład na stronie Get by Bus. Wracając do auta, tak przedstawiają się średnio dystanse oraz czasy dojazdu z najbardziej popularnych chorwackich miast. W naszym przypadku dojazd zajął nam niecałe 2 godziny i obejmował fragment autostrady.
Kiedy już dotrzemy na miejsce, to auto zostawić możemy na odpłatnym parkingu tuż obok któregokolwiek z wybranych wejść.
Cena jest tutaj 1,50 euro za godzinę, także pewnie z 6-7 euro nam wyjdzie. Czyli ogólnie taki koszt 40 euro wejście plus parking 1,5 euro za godzinę, więc w zależności od tego, ile tutaj spędzicie czasu, to tyle zapłacicie.
Kwestia trzecia. Trasy do wyboru. Na terenie parku do wyboru mamy kilka ścieżek oznaczonych odpowiednio literami A, B, C, E, F, H i K. Różnią się one długością od 3 do 18 km, więc wybieramy zgodnie z ilością czasu i sił, jakimi dysponujemy. Trasy są dobrze oznaczone, więc nie ma problemu z orientacją oraz łączą się w kilku miejscach, więc możemy nieco zmodyfikować nasz pierwotny plan w trakcie spaceru. Jeżeli już nas trochę znacie, to nie zdziwicie się, że zdecydowaliśmy się na najdłuższą z tras, czyli trasę K, tak aby zobaczyć i przejść jak najwięcej.
I Łukasz wybrał nam najdłuższą z możliwych tras, prawie 20 km pieszo przez Plitwickie. Zaczynamy start.
Jeszcze zanim wyruszymy w trasę, to na szybko przedstawię Wam dwa miejsca, które są elementem większości tras i na które nie sposób się nie natknąć. A oto największe jezioro parku, głębokie na 46 metrów o imieniu Kozjak, po którym to możemy przepłynąć się statkiem wycieczkowym, co oczywiście wliczone jest w cenę naszego biletu. Najwyższym wodospadem parku jest z kolei 78-metrowy Veliki Slap, który spotkać możecie już na pierwszym odcinku trasy, niedaleko wejścia pierwszego. Dobra, wróćmy do trasy K i do tego, co Was na niej czeka. Trasa K obejmuje zwiedzanie wodospadu Veliki Slap, spacer wzdłuż górnej zachodniej części kanionu oraz długi odcinek wzdłuż brzegu największego jeziora Kozjak. Następnie czeka nas wspinaczka na wzgórze do punktu widokowego, z którego roztacza się wspaniały widok na dwa jeziora. W drodze powrotnej czeka nas spacer wzdłuż górnych jezior i wschodniej części jeziora Kozjak, na którą to dotrzemy po przepłynięciu łodzią wycieczkową z punktu P2 do punktu P1. Dalej trasa prowadzi wzdłuż wschodniej strony kaskady Dolnych Jezior do punktu wejściowego numer 1. Czas trwania według przewodnika to 6-8 godzin, a w naszym przypadku o połowę mniej. Poziom trudności trasy ponoć wysoki, ale nie powiedziałabym, że jest to jakiś szczególny wysiłek. Zwyczajnie długi na ponad 18 km dystans. Czy warto? Nam się bardzo podobało i co ważne, przez większość trasy byliśmy właściwie sami. A uwierzcie mi, na początku tras wręcz roi się od ludzi, także ucieczka od tego zgiełku jest istnym ukojeniem. I to w dodatku w takich okolicznościach przyrody. Jeszcze wracając do błękitu wody, to jedna ważna informacja. Dla osób, które marzą o kąpieli w tych cudownych jeziorach, jest to niestety zabronione, także stroje możecie spokojnie zostawić w aucie. Jeżeli zastanawiacie się, ile czasu potrzebujecie na spokojne zwiedzenie Plitwickich, to naszym zdaniem warto zaplanować sobie na to od 4 do 5 godzin. Wtedy zobaczycie wszystko bez pośpiechu, zjecie i zrobicie kilka fajnych fotek.
Jako przydatną ciekawostkę zdradzę Wam, że park przygotował specjalną aplikację zarówno na Androida, jak i iPhone'a z mapami i opisem tras. Warto ją zainstalować przed wizytą w parku i przy jej pomocy śledzić trasę, w razie potrzeby zmienić na inną lub po prostu orientować się, na co właśnie patrzymy. Jeszcze małe info dla droniarzy. Jeżeli zastanawiacie się, czy zabierać drona, to raczej o tym zapomnijcie. W parku wszędzie są znaki zakazu i używanie dronów jest nielegalne bez uprzedniej zgody rządu Chorwacji, co jest ponoć dość trudne do uzyskania. Z tego, co udało mi się wyczytać, to zakaz ten jest rygorystycznie egzekwowany na jeziorach Plitwickich, więc nie warto ryzykować. Jeżeli ktoś ma więcej info na temat uzyskiwania rządowej zgody na latanie w tym parku, to koniecznie podzielcie się tą informacją w komentarzu, chętnie się dowiem. Z góry dziękuję ślicznie. Jeśli nadal zastanawiacie się, czy warto, to oto chronologiczny skrót naszej 18-kilometrowej wyprawy przez Plitwickie.
Jak Ci się podoba?
Bardzo.
Woda jest po prostu the clearest ever.
Sam wybierałem.
Jeśli przeraża Was dystans tras, to bez obaw, bo
Tutaj są takie miejsca na chill, łazieneczka i tam kolejka na statek czeka, a my idziemy w tamtą stronę.
3 hours later.
My już mamy ales. Jeziorka były przepiękne. Oczywiście najbardziej spektakularne na start. Do samej trasy to nie jest ogólnie jakaś trudna. Było parę takich bardziej stromych podejść, także polecam oczywiście adiczki, nie klapki. Także plitwickie odhaczone. Jedziemy dalej. Nie opłacało nam się wracać na chatę, więc idziemy dalej. Ile zrobiliśmy już kilometrów?
Nie mam pojęcia.
Ponad 20. Gdzie idziemy teraz pokazać Wam Zadar za dnia, bo wczoraj mało było widać i plan jest taki, żeby wznieść się dronem i zobaczyć, jak to miasto wygląda z góry. Także idziemy na sam koniuszek. Idziemy wytestować najlepsze lody tutaj według Google. Gdzie idziemy?
Bob Rocks Ice Cream Shop.
Let's see. That's the place.
Serio, no chyba najlepsza tutaj. Pycha. Teraz właśnie zmierzamy w kierunku tych morskich organów, które wczoraj pokazywałam i ciekawe, czy dzisiaj też jakaś muza się tam tworzy, zaraz zobaczymy. Dzisiaj mniej dramatyczny beat tutaj leci. Doszliśmy, organy słychać, rozkładam drona i lecimy do góry. Właśnie sprawdzamy dzisiejsze statystyki chodziarzy i
23,5 tysiąca kilometrów?
23,5 tysiąca kilometrów. 23,4 kilometra, czyli jak dojdziemy do auta, to będzie 25 kilosów z piechty dzisiaj. Także good workout wleciał. Sunset ledwo zdążyliśmy.
Zapierdzielamy na sunset. Alicja goni sunset. Trochę się spóźniła.
Biegnij. Ale widzieliśmy. Jeszcze chwilę posiedzimy, pochillujemy i jutro lecimy na rejs.
A oto nasz piękny magnesik z Plitwickich i wieczorny spacer promenadą.
Czas zgrać fotki, ale oczywiście aplikacja GoPro sucks i się nie łączy. Także czekamy.
No i dotarliśmy do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i zostawicie łapkę w górę. W kolejnym, ostatnim już odcinku tej serii zabierzemy Was do parków narodowych Kornati oraz Telašćica. Natomiast jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzednich odcinków, czyli niesamowitych atrakcji Splitu i okolicy, rajskiej wyspy Brać oraz Primostenów wyspy Pag i Szybenika, to koniecznie nadróbcie zaległości. Standardowo zostańcie ze mną, bo widzimy się już niebawem. Za wszelkie lajki, komentarze i nowe subiki serdecznie dziękuję. Uwierzcie mi, są na wagę złota. Dziękuję i do usłyszenia.